Karolina Regulska
I Patrycja Regulska.
A to jest audycja Bliźniacze Odbicie.
Chociaż za oknami nie jest jeszcze zielono, ale już wielkimi krokami zbliżają się do nas święta Wielkiej Nocy. Jednak dziś nie będziemy mówić o tym, jakie tradycje, czy też zwyczaje i potrawy znajdują się na naszych świątecznych stołach, lecz o tym, jak być damą i dżentelmenem, nie tylko na wystawnych przyjęciach.
A z nami jest Aleksandra Pakuła, trener etykiety i budowania wizerunku. Witaj, Aleksandro.
Dzień dobry.
My jako osoby młode kojarzymy savoir vivre ze sztywnymi regułami panującymi na przykład podczas spotkań biznesowych. Jak przełamać stereotypowe myślenie o etykiecie i pokazać, że wcale nie musi być ona taka sztywna, jak ją przedstawiają?
Myślę, że wystarczy zastanowić się nad tym, kiedy tego savoir vivre tak naprawdę potrzebujemy, bo okazuje się, że on sprawia, znajomość etykiety sprawia, że my jesteśmy w stanie czuć się pewnie w każdej sytuacji, bo nieszczególnie zastanawiamy się nad etykietą, ja także, kiedy jesteśmy ze znajomymi, pijemy piwo i świetnie się bawimy, ale gdy już pojawiamy się na przykład na obiedzie u mamy swojego wybranka i to jest nasze pierwsze spotkanie, to naprawdę się stresujemy i zastanawiamy, jak właściwie należy się zachować. Albo gdy trafiamy na rozmowę kwalifikacyjną, wtedy też często zamiast na przedstawieniu swoich umiejętności, em, marnujemy energię na zachowywanie się, kto pierwszy powinien podać rękę, czy ja powinnam usiąść, czy stać, gdzie, co mam zrobić z torebką. A znajomość savoir-vivre sprawia, że w takich właśnie ważnych dla nas sytuacjach my możemy skupić się na byciu tu i teraz, na tym, co jest najważniejsze, a nie na tym, jak akurat się zachować, bo to po prostu mamy w małym palcu. Savoir-vivre to nie są sztywne zasady. Oczywiście, jak ze wszystkiego, możemy z tego zrobić coś, co jest bardziej śmieszne niż poważne, bo jak do czegoś podchodzimy po prostu zbyt poważnie i nie potrafimy się śmiać z siebie, nie potrafimy obracać sytuacji w żart, to tak, to będzie sztywne, będzie sztuczne, ale z takimi ludźmi, którzy się tak zachowują, wcale nie chcemy spędzać czasu, nikt się dobrze z takimi osobami nie czuje, a savoir-vivre polega po prostu na szacunku do samego siebie, do innych, na zachowywaniu się w stosunku do innych, tak jakbyśmy się chcieli, by inni zachowywali się w stosunku do nas.
Obostrzenia z pewnością e, zmienią przebieg świąt wielkanocnych. Część rodziny nie będzie mogła e, być obecna podczas e, uroczystego śniadania. Kontakt ograniczony będzie do rozmowy telefonicznej czy też wideo rozmowy. I tu pojawia się pytanie, jak grzecznie zasygnalizować, że nie chcemy odpowiadać na pytania. Kiedy ślub, czy dzieci, lub chcemy zakończyć rozmowę, ponieważ wiemy, że takich rozmów jeszcze mamy kilka do odbycia.
To są zawsze trudne sytuacje i czy takie pytania są nam zadawane przez komputer stojący na świątecznym stole, czy przez osobę, która jest obok, no to zawsze trudno z nich wyjść, chociaż te przez komputer możemy mówić, że połączenie przerwało i nie dosłyszeliśmy.
Niemniej, jeśli ciocia, babcia, tata, mama po raz kolejny zadają nam pytanie o to, kiedy ślub, a to nie jest temat, na który mamy ochotę rozmawiać, to albo możemy obrócić to trochę w żart i powiedzieć, że obiecujemy, że jak ta data będzie się zbliżała, to z pewnością zostaną zawiadomieni, czy też powiedzieć, że no, to może wy opowiecie o swoim ślubie, skoro tutaj tak naciskacie, może w jakiś sposób mnie w ten sposób przekonacie. Ale jeśli takie pytanie już po prostu nas dotyka, już nie chcemy na nie odpowiadać, to możemy po prostu w pewnym momencie grzecznie, asertywnie powiedzieć: przepraszam, ale ja naprawdę nie chcę odpowiadać na to pytanie, jest nam tutaj tak dobrze, może nie psujmy tej atmosfery, w tym momencie nie jest to dla mnie priorytet. Pamiętajmy, że są takie pytania, które nam się często z pozoru wydają niewinne, mogą być dla kogoś bardzo bolesne, bo jeśli kobieta, która bardzo chce mieć dziecko, ale nie może go mieć, po raz kolejny słyszy pytanie o to, no a kiedy powiększenie rodziny, to rzeczywiście może być to dla niej bardzo krzywdzące, dlatego warto o tym pamiętać. Starajmy się, jeśli to jest możliwe, jeśli to nie jest dla nas tak trudny temat, po prostu się nie obrażać, szukać sposobu na obrócenie w żart, ale też uczulajmy naszych bliskich na to, że takich pytań po prostu nie należy zadawać. Ja sama spotkałam się z sytuacją, w której kobieta, która kilka tygodni wcześniej straciła swoją ciążę, została zapytana o to, no kiedy wreszcie dziecko w tej rodzinie. Także możemy też, e, oczywiście nie przy świątecznym stole, bo to będzie trudny temat, ale gdzieś w takich codziennych rozmowach też wspominać, że takie sytuacje się zdarzają i być może dzięki temu ta społeczna wrażliwość po prostu się wykształci. I sami nie zadawajmy przede wszystkim takich pytań. Uczmy się po prostu trochę odbijać piłeczkę w grzeczny sposób, ale pamiętajmy, że wiele sytuacji lepiej po prostu jest trochę obśmiać, obrócić w żart, niż od razu wchodzić na wojenną ścieżkę.
Albo na odwrót, jak nie dopuścić do niezręczności podczas rozmowy.
Starajmy się mieć w głowie takie tematy, na które zawsze możemy toczyć rozmowę. W większości sytuacji nie powinny być to tematy związane z religią czy z polityką, szczególnie jeśli nie znamy poglądów, światopoglądu drugiej strony, ale możemy mieć w zanadrzu jakąś sytuację, na przykład o tym, że właśnie na Islandii wybuchł wulkan, co się dzisiaj akurat zdarzyło. Warto sprawdzić takie ciekawe wydarzenia, ale które raczej nie sprawią, że że tutaj jakiś konflikt przy stole wybuchnie i od razu można tutaj wspo- wspomnieć właśnie o tym, że wybuchł wulkan, loty są odwołane, ciekawe jak to jest, w sumie to zawsze chciałam, chciałam zobaczyć, jak ten wulkan wybucha, bo to nie zawsze tak jak na filmach i tego typu tematy możemy mieć. Możemy rozmawiać o pogodzie, możemy porozmawiać o jakimś filmie, o książce, o jakimś temacie takim, który gdzieś wszystkim nam jest przynajmniej trochę bliski. Jeśli wiemy, że ktoś ogląda nawet program telewizyjny, taki jak my, i to, to też można o nim zacząć rozmawiać, o jakimś serialu, który akurat jest popularny. Jeśli jest to nasza bliższa rodzina, to gdy rozmowa się nie do końca klei, możemy poprosić o opowiedzenie nam czegoś z przeszłości. Jeśli przy stole jest babcia, dziadek, to ich taka opowieść może naprawdę na dłuższą chwilę wszystkich zająć i też być powodem do jakiejś dyskusji. Także starajmy się szukać takich tematów, być też przygotowanymi, e, mieć w rękawie po prostu w zanadrzu kilka takich, e, właśnie pretekstów do small talku.
No właśnie, babcie i dziadkowie chyba mają dużo takich historii zawsze do opowiedzenia i chętnie się z, z nimi, nimi dzielą. Ale no, powiedziałaś, że nie można poruszać tematów politycznych i to jest jakby, każdy o tym wie i staramy się unikać, ale, i jest tu właśnie jak zwykle te ale, często bywa tak, że jednak ta polityka jest na tym stole, można powiedzieć, świątecznym, czy, czy to na jakimś spotkaniu takim rodzinnym. I jak tutaj tak szybko cmyknąć do innego tematu? Czy masz jakieś takie sposoby na to?
Tak, ja, ja przy moich świątecznych stołach mam, e, osoby, które mają naprawdę często skrajnie różne poglądy polityczne i ja, e, przed każdymi świętami przypominam wszystkim, że nie rozmawiamy o polityce przy stole. Koniec, kropka. I gdy tylko zaczyna się temat polityki, e, to ja natychmiast mówię, mieliśmy nie rozmawiać o polityce, porozmawiajmy o czymś innym i staram się w miarę możliwości rzucić temat. Gdy wiem, że mm, w, tutaj przy stole są osoby o innych poglądach, to naprawdę nie ma sensu wchodzić te, na, w te tematy. Często też nawet jeśli mamy zbliżone poglądy, to ta polityka jest tak, e, tak trudnym i irytującym dla wielu tematem, że lepiej go po prostu unikać. Myślę, że z czasem ta dojrzałość sprawia, że wiemy, że em, no, ostatecznie polityka jest ważna, ale bliscy, których mamy obok siebie, są znacznie ważniejsi i, em, gdy za politykami zamykają się drzwi gabinetów, a to oni też często aż, em, aż tak poważnie nas nie traktują. Także my też starajmy się, by to ludzie, których mamy obok siebie, których często tracimy, e, zupełnie niespodziewanie, by po prostu doceniać ich obecność, być z nimi, a nie marnować, e, ten czas na kłótnie. Także ja po prostu sugeruję, by, e, stawiać jasne zasady. Nie rozmawiamy o polityce, gdy pojawia się ten temat, mówimy, że nie rozmawiajmy, bo się pokłócimy, a po co? Przecież mamy wspólne święta, chcemy je razem spędzić, e, i tak po prostu będzie najlepiej.
Czyli szybko odcinamy temat i przechodzimy dalej płynnie do na przykład opowieści babci. <laughs>
To się zawsze sprawdza, babcie zawsze mają najlepsze opowieści.
Jak składać życzenia, aby nie popełnić faux pas? Czy wystarczy przygotować jedną e, formułkę tak, aby życzenia nie trwały ponad godzinę?
Przede wszystkim postarajmy się, e, składać spersonalizowane życzenia, e, ale też życzmy innym tego, co oni sami mogliby się, by sobie życzyć, a nie tego, e, co my, e, sobie życzymy i po prostu staramy się, e, swoje własne życzenia, z-, swoje własne marzenia zrealizować przez tą drugą osobę. Warto tutaj zaznaczyć, że nie wysyłamy es em esów z wierszykami. Jakiś skaczący żo-, zajączek, kicający do, e, barszczu białego, żurku, cokolwiek, to jest bardzo zły pomysł. To takie wierszyki, takimi wierszykami mogą się dzielić, e, dzieci w przedszkolu, ale nie dorośli ludzie.
Owszem, to nie jest, nie jesteśmy w stanie wszystkich namówić, że najlepiej byłoby złożyć życzenie osobiście lub w rozmowie telefonicznej, a ten S M S to taka ostateczność, jeśli już wysyłamy do kogoś S M S-a, to jednak niech to będą życzenia odpowiednie jednak dla dorosłych ludzi. Już wesołych świąt będzie brzmiało dużo lepiej niż skaczący zajączek wysyłany po prostu do wszystkich hurtowo. I podobnie postarajmy się w miarę przygotować, no mniej więcej wiemy, z kim będziemy te święta spędzać, także postarajmy się przygotować jakieś takie bardziej zindywidualizowane życzenia niż samo wesołych świąt. Nie składajmy życzeń zawierających słowa zawsze, nigdy, wreszcie, życzę ci, żebyś wreszcie schudła, życzę ci, żebyś wreszcie znalazła lepszą pracę. To są raczej takie słowa, które nie przywołują jakichś dobrych emocji, ale możemy już życzyć komuś, życzę ci, żebyś miała, żebyś miała, tak jak sobie życzysz, więcej czasu na ćwiczenie gry na pianinie, bo przecież o tym marzysz. Życzę ci, żebyśmy mogli więcej czasu spędzać razem. To są takie życzenia, które mają dobre skojarzenia. Życzenie komuś właśnie, tak jak wcześniej rozmawiałyśmy, potomstwa, gdy nie wiemy tak naprawdę, jakie są jego plany i czy gdy nie mamy po prostu takiej głębokiej wiedzy, że takie życzenia rzeczywiście możemy złożyć, to to będzie nie najlepszy pomysł. Też tutaj proponowałabym zastanowić się nad tym, czy sami chcielibyśmy takie życzenia właśnie usłyszeć. Już lepiej czasami jest powiedzieć wesołych świąt, wszystkiego dobrego, niż wspomniane życzę ci, żebyś schudła, albo życzę ci, żebyś wreszcie znalazła jakiegoś przyzwoitego tego chłopaka, bo ci, których przyprowadzasz, to do niczego się nie nadają.
Śniadanie wielkanocne jest uroczystym wydarzeniem. Jak zachować się przy stole? Jak w delikatny sposób przekazać, że już nie jesteśmy w stanie zmieścić kolejnej porcji sałatki jarzynowej?
Pamiętajmy, że spotykamy się przy stole z bliskimi tak naprawdę rzadko. Rzadko zdarza się tak, byśmy mieli okazję usiąść z rodzicami, z mężem, żoną, z narzeczonym, z jakąś większą rodziną, po prostu z babcią, z dziadkiem, przy stole zjeść wspólny posiłek. To są sytuacje, które nie spotykają nas codziennie w dzisiejszych czasach, dlatego warto, by ten świąteczny stół był uroczysty, był to, jak on wygląda, jak my się przy nim zachowujemy, by to było, podkreślało właśnie to, że to jest dla nas bardzo wyjątkowa chwila. Więc jeśli odpowiadamy za nakrycie stołu, to rzeczywiście postarajmy się, by ono był, by on był pięknie nakryty, byśmy użyli pięknego obrusa, by to wszystko wyglądało elegancko, by, byśmy po prostu czuli się wyjątkowo, że to jest ta wyjątkowa chwila. Może dzięki temu też uda nam się uniknąć wielu trudnych tematów. Odnosząc się do pytania dotyczące, pytania dotyczące tego, jak odmówić tej sałatki kolejnej porcji, Przy świątecznym stole lepiej próbować potraw, które zostały podane, ale to nie jest tak, że musimy spróbować wszystkiego, jednak nasze samopoczucie, zdrowie jest bardzo ważne. Warto przygotować takie potrawy, które będą możliwe do zjedzenia przez wszystkich. Jeśli wiemy, że na, na naszym śniadaniu czy na obiedzie wielkanocnym będą obecni na przykład weganie, to warto dla nich przygotować jakieś wegańskie dania, a jeśli wiemy, że tutaj raczej nikt o nas nie pomyśli, bo ten weganizm w naszym domu jest uznawany za fanaberię, to przygotujmy sami sobie takie danie, a dodatkowo przygotujmy je w większej porcji, nie tak, że przyniesiemy sobie jeden mały pojemniczek, tak by wszyscy mogli go spróbować, może dzięki temu na kolejne święta będzie ten stół bardziej dostosowany do naszych żywieniowych potrzeb. Sami nie starajmy się wciskać w innych jedzenie, jeśli ktoś mówi nie dziękuję na propozycję kolejnej dokładki, to akceptujemy to i nie dziękuję. Jeśli na stole pojawiają się same jakieś potrawy, których my nie lubimy, nie chcemy jeść, nie smakuje nam, no to jedzenie zdecydowanie nie jest w naszym guście, to też nie wybrzydzajmy, nie marudźmy, tylko przynajmniej postarajmy się trochę popracować widelcem. Nie chodzi o to, by sobie nałożyć na talerz jedzenie i następnie je wyrzucić, ale gdy a mamy jakąś, już coś sobie nałożyliśmy i to nam nie smakuje, to nie, nie pokazujmy, że to nam nie smakuje, tylko już po prostu najedliśmy się, wystarczy nam w pewnym momencie. To jest też ważne, żeby nakładać sobie porcje takie, które zjemy, a nie takie, które nam się wydaje, że sobie zjemy. Zawsze przy stole możemy sobie dołożyć, ale wyrzucanie jedzenia, nakładanie sobie zbyt dużo nie jest w dobrym guście. Dbajmy o to, by ta nasza postawa przy stole była też elegancka, bo na co dzień często jemy posiłki gdzieś tam skuleni na kanapie między komputerem, więc tutaj postarajmy się przy tym stole rzeczywiście wyprostować, nie zakładać pod stołem nogi na nogę, żeby się nie kopać z innymi, bo to jest e, plaga, że wszyscy zakładają nogi na nogę, a następnie jest tylko przy tym stole przepraszam, przepraszam, przepraszam. Um, Także o to też zadbajmy, jeśli pojawią się serwetki, to też z nich korzystajmy. W Polsce nie są aż tak papierowe serwetki wykonane z tkaniny, które są najbardziej eleganckie, więc jeśli będą te papierowe, to też tutaj nie róbmy, w ogóle nie róbmy nikomu wykładów przy stole, że stół jest nieodpowiednio nakryty, że jakieś elementy są niewłaściwe. Podkreślajmy przeciwnie, podkreślajmy to, jak, jak wszystko jest piękne, jak jest smaczne, jak, jaki piękny obrus, to będzie najważniejsze, najlepsze. Uważajmy na to, co jemy, co pijemy, by rzeczywiście czuć się dobrze i zaprezentować się w tej sytuacji jak najlepiej. Starajmy się rozmawiać z innymi. Stół służy do tego, nie tylko do tego, żeby jeść, ale żeby też rozmawiać z osobami, które przy nim są. To jest ważne, żeby zachowywać się elegancko, żeby umieć korzystać odpowiednio ze sztućców.
Ale najważniejsze jest to, by inni po prostu czuli się z nami dobrze. Jeśli usiądziemy przy stole i zobaczymy, że mamy tam jakieś bardziej rozbudowane nakrycie i mamy kilka widelców, łyżki, noże, to nie musimy się wcale zastanawiać, co do czego służy, bo wystarczy, że zapamiętamy, że korzystamy ze sztućców od zewnątrz do wewnątrz. Zawsze najpierw sięgamy po te, które są najbardziej na zewnątrz i tak się zbliżamy po prostu do talerza i dzięki temu też nie będziemy czuli się zakłopotani. Nie ma żadnego problemu, żeby odmówić alkoholu, jeśli nie pijemy, a on się pojawi na stole. Po prostu mówimy, że nie, dziękuję, dzisiaj nie piję. Jeśli pojawiają się jakieś naciski, a to oczywiście nie, może nam się wydawać, że nie mamy obowiązku się tłumaczyć i to trochę jest prawda, ale by uniknąć jakichś nieprzyjemności, lepiej jest powiedzieć, dzisiaj, dzisiaj prowadzę albo biorę leki, których nie można łączyć z alkoholem i dzięki temu jakoś sprawnie uda nam się po prostu wybrnąć z takich sytuacji. Zresztą tłumaczenie się zdrowiem, na przykład, że nie możemy czegoś zjeść ze względu tutaj, ze względów zdrowotnych, to też zawsze pomaga, bo dzięki temu unikamy właśnie jakichś nacisków. Ostatecznie zdrowie wszyscy rozumieją i mówią, no tak, tak, skoro lekarz w ten sposób zalecił. Starajmy się po prostu, by ten wspólnie spędzony przy stole czas był dla wszystkich wartościowy.
Zdziwiło mnie, że mówienie przed posiłkiem smacznego jest niezgodne z etykietą. Czy mogłabyś powiedzieć dlaczego?
Mnie też to zdziwiło, jak się tego dowiedziałam kilka dobrych lat temu. Są dwa wyjaśnienia. Jedno, pierwsze, które mnie absolutnie nie przekonuje, jest, ale możemy spotkać się w literaturze, jest takie, że gdy mówimy smacznego, to sugerujemy innym, że jedzenie będzie niesmaczne. Dla mnie to nie ma sensu, bo to brzmi tak, jakbyśmy mówili komuś dzień dobry, sugerując, że dzień będzie niedobry. No bez sensu, ale takie istnieje. A drugie, znacznie rozsądniejsze jest takie, że gdy mówimy smacznego, to często zmuszamy innych do odpowiadania z pełnymi ustami. Ktoś zaczyna, ktoś już je i, i słyszy ciągle smacznego i nieustannie musi odpowiadać dziękuję, dziękuję, dziękuję z pełnymi ustami. Każdy z pewnością jadł obiad na przykład w, w firmowej kuchni i ciągle, gdy ktoś wchodził do tej kuchni, mówił smacznego, a ten człowiek zamiast jeść w spokoju, to ciągle odpowiadał dziękuję. Także lepiej unikać. Dla niektórych jest smacznego jest sygnałem do rozpoczęcia jedzenia. Do rozpoczęcia jedzenia doskonałym sygnałem jest to, że gospodarz po prostu zaczyna jeść. Pan domu, pani domu zaczyna jeść, rozkłada serwetkę na kolanach, jeśli taką ma do dyspozycji. Jeśli jednak w naszym domu od dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu lat mówi się smacznego, to nagle nie mówimy, nie informujemy wszystkich, że tego się właściwie nie mówi, tylko kultywujemy tą tradycję, bo to jest po prostu domowy zwyczaj i gdy ktoś nam mówi smacznego, zawsze odpowiadamy, zawsze dziękujemy, nigdy Nie robimy, tak jak wspomniałam, wykładu o tym, że nasza wiedza z zakresu etykiety poszerzyła się i nie powinno się tego mówić. Po prostu zapamiętajmy, gdy przypadkiem ktoś zaprosi nas na obiad do królowej, że tam to smacznego nie padnie, a w naszym domu to różne zwyczaje mogą być.
Będąc gospodarzem spotkania, po odejściu gości od stołu możemy zabrać z niego brudne naczynia, czy lepiej poczekać z tym, aż goście opuszczą nasz dom?
Najlepiej jest poczekać, aż goście wyjdą, zanim zaczniemy sprzątać, bo trochę sprzątanie stołu to jest taki sygnał do tego, że już pośpieszcie się, wyjdźcie. Także oczywiście, gdy goście siedzą przy stole i zmieniamy im na przykład kieliszki na czyste czy talerze na czyste, to to robimy. Sugerowałabym tutaj uważać na to, by nie robić sobie takiej piramidki z talerzy, że bierzemy talerz, układamy na niego kolejny, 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 często jeszcze przy tym stole na jednym zbieramy resztki. To nie wygląda zbyt elegancko, lepiej się te pięć razy przejść do kuchni i po prostu brać jeden talerz w jedną rękę, niż po prostu robić sobie takie nieeleganckie piramidki. Ale jeśli goście już wstaną od stołu, to zdecydowanie lepiej jest poczekać, aż pójdą. Też jak, jak jeden gość odchodzi, to nie sprzątamy natychmiast jego nakrycia, właśnie dając innym do zrozumienia, że już mogliby sobie pójść, tylko też oczywiście zachowujemy estetyczny wygląd tego stołu, jeśli tam zostały, zostało na przykład jakieś pobrudzone jakieś naczynie, które może innym odbierać apetyt, to tak, to możemy zabrać, ale jakichś wielkich porządków nie robimy. Podobnie zresztą jak gdy coś się ubrudzi podczas takiego obiadu, na przykład ktoś wyleje coś na obrus, to my nie zaczynamy natychmiast ścierać, zmieniać obrusa, żeby było idealnie, tylko doprowadzamy do takiej sytuacji, w której po prostu to nikomu nie, nie sprawia niebezpieczeństwa, nie wyleje się dalej na innych, ale też podkreślamy, że nic się nie stało, od tego jest stół, od tego jest obrus, że czasami to się po prostu pobrudzi, gdy na przykład goście, komuś coś upadnie na podłogę, coś pobrudzi, to tak samo sprzątamy to tylko, tylko w, tak, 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 tak jak musimy. Zbieramy, żeby nikt w to nie wdepnął, ale nie, nie zaczynamy nagle myć obsesyjnie podłogi, na to przyjdzie czas, gdy goście już pójdą.
Jak w subtelny sposób zakończyć celebrowanie śniadania i przy tym przejść ku końcowi już spotkania?
Najlepiej każdy gospodarz powinien być przygotowany na to, że goście będą długo i to od gości zależy. To dobry gość wie, kiedy ma wyjść, ale gospodarz nie powinien mu tego sugerować. Także sprzątanie nagle ze stołu, tutaj sugerowanie, że o, już jestem zmęczony, powinni, jestem zmęczony i chętniej położyłbym się spać, to nie będzie w dobrym guście. Takie sytuacje się zdarzają, ale gospodarz, jeśli zaprasza do siebie gości, musi być przygotowany na to, że naprawdę musi sporo znieść, tym razem to na nim są obowiązki, musi zatroszczyć się o swoich gości. Nie bądźmy jako goście, starajmy się obserwować innych, starajmy się obserwować to, czy rozmowa się nadal klei, czy nie jest za późno, czy ktoś nie ziewa, czy ktoś nie przysypia przy tym stole ze zmęczenia. Także to gość powinien tutaj więcej czasu poświęcać na obserwowanie. Gospodarz powinien ugościć swoich gości najlepiej jak potrafi. To nakazuje nam też tradycyjna polska gościnność, którą się tak chętnie na świecie chwalimy. Musimy po prostu to znieść, a następnym razem po prostu na przykład na święta wybrać się do tej drugiej strony, niż zapraszać do siebie osoby, które zdecydowanie lubią dłuższe posiadówki niż my.
Dziękujemy, Aleksandro, za to jakże pouczające spotkanie.
Rady, które dzisiaj usłyszeliśmy, nie muszą być wykorzystywane tylko od święta. Warto je wcielać w codzienne życie, tak aby być prawdziwą damą czy dżentelmenem.
Mam nadzieję, że tak będzie. Proszę, by nikt nie uznawał właśnie savoir vivre jakie takie sztywne zasady, nie przydające się nikomu. One pozwalają nam się czuć po prostu pewnie w każdej sytuacji, a na tym powinno nam zależeć. Bardzo dziękuję za rozmowę.
A z Wami była Patrycja Regulska.
I Karolina Regulska.
Dziękujemy.